Tak to już chyba jest, że upokorzenie wypełnia lwią część ziemskiego żywota. Od pierwszego krzyku po gasnące westchnienie. Nawet gdy nauczymy się z nim żyć, ulegając mu albo tocząc zażartą walkę, jest to doświadczenie przykre. Upokorzenie bierze się stąd, że podlegamy zasadzie konieczności, której sobie nie życzymy, ale która nieustannie nas dopada i determinuje. Możliwe, że tylko konieczność uświadomiona nie wnosi takiego żniwa destrukcji, ukazując inne wymiary, gdzie pojawia się również sens. To dziwna propozycja. Pamiętam spotkanie z Krzysztofem Gulbinowiczem, kiedy w latach osiemdziesiątych w Teatrze Współczesnym gościnnie grałem Piszczyka. Po premierze poszliśmy do knajpy. Przyczepił się jakiś nieco wstawiony gość. No, przytuliliśmy go do naszego towarzystwa. Był to Gulbinowicz.